Ciekawa sprawa, jestem ciekaw, jaka gra miała jako pierwsze zmysły pająka.
I hear him up ahead.
W Tomb Raiderze jest to samo, w, paje w Pajęczaku, w Batmanie chyba też. Choć nie grałem, ale coś kojarzę. Jestem ciekaw, jaka gra miała jako pierwszy zmysł ten podpalanie. Cześć, Eli.
Hold up.
Shh, stay.
Go, go.
Fuck it! Let the clickers get them!
Kaczą? Czym są klikacze? Dobra, idziemy do góry. Po cichu, powoli. Mówię, nie do końca, nie do końca wiem, gdzie mam iść i pewnie coś już pomijałem. No ale trudno.
We can get through here.
Oczywiście tędy, nie możemy przejść oknem. O, możemy. Znaczy teoretycznie. Pytanie, czy coś tu jest. Uuu, taśma. Będę mógł zrobić sobie nóż. Jak zdobędę jeszcze ostrze. Okej. Zobaczymy, kapitanie. Może klikacze będą mili. Pomogą mi.
Down there.
Come on. Come on, Ellie.
Czemu to jest zawsze takie głośne? Idą do nas żołnierze.
Come on up, Joel.
I'm coming, I'm coming.
There's so many of them out here. How are we supposed to get past them?
Nic dziwnego, szukają nas.
They ain't spotted us yet. Let's go around.
How's it look?
Będziecie do mnie drzeć, jak to wygląda?
It's too many, Tess.
Oh, man.
Tym razem nic. Eli mnie posunęła, fajnie. Miło z jej strony. Cegłówką rzućmy w kogoś.
Oh, shit. They're in here with us.
Nie skojarzaj sobie, kapitanie.
All right.
Some more lights.
Shh.
In the building!
Przecież to był szczur. To tylko szczur, halo. Przez te latarki nic nie widać. Fajna sprawa. Jak ja odpalę też latarkę, to też nie będą mnie widzieć przez to. Mogę nie, nie marnować całego magazynku na jedną osobę. Co to za snajper? Pomocy! Gdzie moja pomoc? Czemu ja tu jestem sam? Skąd? Może niech zabiją mnie, wyjdzie na dobre mi. Straciłem tyle amunicji, więc... Run! Żeby mi wyszło na... Dobra, dziękuję. Czy będę zaczynać? Wiem. Mój drugi zgon. O, miło. O, mleko. Albo cegła.
They're in here with us. See if you can distract. No.
All right.
Czemu muszę odwracać ich uwagę? Sami sobie nie poradzicie? Ja już jestem przy wyjściu. No niestety.
Through here, come on.
To cały akt od początku. Pytanie, gdzie tu się kończy akt. O, nie musiałem nikogo. Nikomu nic robić. To prawda, może ominąłem przez to coś, ale... Mniejsza. Mówi się trudno.
Are they gonna follow us down here?
We ain't sticking around to find out.
Stay low. Keep quiet.
That was too damn close, Tess. Better get out. Tess, you got any idea which way?
Uh, so different.
Nie mamy za dużego wyboru. Tu są jakieś roślinki albo śmieci.
Yeah. You see where this leads?
Magazyn.
Zaraz zobaczymy na pewno jakieś stworzonko.
Yeah, this looks right.
Jak głośno chodzi.
Close.
At least we're out of the rain.
Ale fajnie. Trzeba machać sobie padem, żeby naładować latarkę.
Have a look.
Ciekawe, ile osób przez to zniszczyło pada, na przykład uderzając o ziemię padem, bo im wypadł.
Think we can squeeze through here.
Na pewno się takie osoby zdarzyły, więc jestem ciekaw, jaka liczba.
Shit, shit. I got more soldiers.
Target's still on the loose, sir. Break off pursuit and report back to Sector eleven.
I don't think they see us.
Acknowledge.
W metro było ładniejsze ładowanie latarki za pomocą takiego fajnego urządzenia do ładowania latarki.
Stay in the shadows.
Może kiedyś będzie tak. Kto wie, kapitanie. Pamiętaj, że to jest teoretycznie przyszłość. Znaczy nie wiem, ile to jest, jaki to jest rok w tej grze.
Are we safe? No. They're still around. Look, take a moment to catch your breath. Joel, see if there's anything we can use in here.
Sure thing, boss.
Ciekawe, czy jej przeszkadza, że jej świecę prosto w oczy. O, tak. Fajna sprawa. Coś ciekawego będzie? Nic i nic. Śrubki znowu? To chyba idziemy dalej. Gdziekolwiek jest dalej. Stąd chyba przychodziłem, więc tu.
Tess, up through here through this pipe. I think we can make it through here.
Stay very close, Ellie. Okay.
Będzie jakiś patrol tędy szedł? Tak jest w każdej grze.
Whoa, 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 wait. Jesus.
Jak jest siatka nad tobą, to oczywiste, że ktoś tam będzie przychodzić. O, cinematic.
All right, they're gone.
What was the plan? Let's say that we deliver you to the Fireflies. What then?
Marlene, she said that they have their own little quarantine zone with doctors there still trying to find a cure.
Yeah, we've heard that before, huh, Tess?
And that whatever happened to me is the key to finding a vaccine.
Oh, Jesus.
It's what she said.
Oh, I'm sure she did.
Hey, fuck you, man. I didn't ask for this.
Me neither. Tess, what the hell are we doing here?
What if it's true?
I can't...
What if, Joel? I mean, we've come this far. Let's just finish it.
Do I need to remind you what is out there?
I get it.
Przecież robicie to dla broni, halo. A jesteśmy w środku miasta.
This way. If we cut through downtown, we can hit the Capitol building by sunrise.
Okej.
We hope.
O, znowu zaczął mulić. Muzyczka. Też mi się z metrem kojarzy, no halo. Wszystkie muzyczki w post-apo świecie grane na gitarze kojarzą mi się z metrem. O, jakiś kwiatek, który się świeci.
What these buildings look like closed.
Suplementy pozwalające odblokować nowe umiejętności. Ja, jak fajnie.
Gone the hell out of town
Rozchwianie broni, zmniejsz rozchwianie broni.
hoping to kill as much of these pests as possible.
Mistrzostwo ostrzy.
It worked. For a little while.
Użyj ostrza, by wyswobodzić się z uchwytu klikacza. Szybkie leczenie. Tworzenie przedmiotów. Obszar na słuchu. Nie stać mnie na nic, ale fajna sprawa. Tylko czemu służą do tego kwiaty? Do zwiększenia czegokolwiek. Pytanie numer dwa, jak stąd wyjść? O, zwłoki. Albo butelka. Jak stąd wyjść? Pytam się. To, że gdzieś tu jest wyjście. A, po prostu na ulicę.
Otwarty teren. To oznacza, że mogą być tu znajdźki. Na otwartych terenach lubią być znajdźki. Pochowane w różnych zakamarkach. A ta co? Hmm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Nie ma tu nic. Przynajmniej na razie. O, ubrania. I to lepsze niż oni mają. Czemu oni nie chcą zabrać na przykład takiej sobie kurtki? On w jakimś przemokniętym, rozwalonym, cholera wie czym chodzi, a tu ma kurtkę wygodną. Co prawda w tamtej by był bardziej widoczny, ale też by mógł ją uwalić. By był mniej widoczny. Dobra, na razie nic nie widać. O!
Uh, what the hell was that?
Tess, you hear that?
Ano, a ma zaledwie dwadzieścia lat.
Yeah. Sound pretty far away, though.
Tak na oko.
Are we safe?
For now. Come on.
Przez dwadzieścia lat nikt jej nie chciał. Sad. O! Pierwszy raz większa ilość w jednym miejscu. A nie, że pojedyncze zbieranie. Czyli jednak warto szukać tej rzeczy. To też nie chcę, żeby gra, która jest na jakieś dwadzieścia pięć godzin, czy tam dwadzieścia, trwała czterdzieści godzin tylko dlatego, że rozglądam się w każdy kąt. Co to w ogóle jest za miasto?
Yeah.
Zawsze mam tą obawę, że mnie coś omije.
Over here.
Jakaś znajdźka. Że nie wiem, gdzie iść dalej. Tu jest iście dalej, czy tam jest iście dalej, czy będzie potem powrót możliwość, czy nie będzie powrotu. Weźmy sobie cegłę, zamieńmy cegłę za cegłę.
You find anything over there?
No.
Tak strzelałem, że New York, ale no nie wiem.
Keep looking.
Mówię, jestem ciekaw jakich... Kuźwa. Chciałem szczura upolować. Jestem ciekaw w jakich latach to się dzieje.
Hey, Tess?
Coming.
O!
It's been ripped apart. Body's pretty fresh.
Dość.
Is that bad?
Yeah, it might be. Must not stick around.
To źle? Oczywiste, że to źle. Halo, ledwo co był rozszarpany jakiś człowiek, a my tutaj idziemy. To to dobra wiadomość? W jakimkolwiek stopniu może być? O, kolejne. O, kolejne. Mało wytrzymałe cegłówki. A za to bardzo dobrze wytrzymała szyba. O, kolejne.
Another one. Shit.
Tam powiesz? Czas operacji... O, dwa tysiące trzydziesty trzeci. Dobra. Tylko pytanie, czy to jest stare, czy to jest nowe. Dowodzący Waters. Miejsce operacji dwa cztery trzy osiem A. osiemnasta zero osiem przybycie do dwa cztery trzy osiem A. Brak kontaktów w S L Patrol. Przemieszcza się w kierunku centrum. dwudziesta pierwsza brak, brak kontraktu. Kontaktu, Boże. dwudziesta druga osiemnaście brak pierdolonego kontaktu. Dwa, dwudziesta trzecia dwanaście Share. Atfater. Zgłasza kontakt wzrokowy, słuchowy. Zarażeni w drugim stadium infekcji w pobliżu zawalonego biurowca. Badanie przypadku. dwudziesta trzecia czterdzieści. Wiele kontaktów z zakażonymi. Sher... Boże, co to za nazwy? Zabici w akcji. Otoczony, wycofany do wnętrza budynku, oczekuje na ewakuację. Czyli jest dwa tysiące trzydziesty trzeci, domyślam się, skoro to są świeżo zabici. Lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, znaczy dwa tysiące trzydziestego trzeciego.
So these guys died waiting for backup.
Czyli jeszcze dziewięć lat. Tylko że to dwadzieścia lat temu się działo, czyli w dwa tysiące trzynastym. Niech zgadnę. Pierwsza część The Last of Us wyszła w dwa tysiące trzynastym? Sprawdźmy to. Sorry za uderzenie w ten monitor. W którym roku wyszedł The Last of Us na P S trzy? Data wydania czerwiec dwa tysiące trzynasty. Zgadłem. I don't know. Czemu zawsze twórcy robią, że w tym samym roku, w którym wychodzi film, ten, je-, dzieje się apokalipsa praktycznie zawsze.
dwa tysiące trzynasty. Ta gierka już parę ładnych lat ma. Znaczy ta konkretna ma nie za dużo.
God damn it. Clicker.
Klikacz.
Jeez. What's wrong with its face?
That's what years of infection will do to you.
So what, are they blind?
Sort of. They see using sound.
Like bats?
Like bats. If you hear one clicking, you gotta hide. That's how they spot you.
Okej. Ma to sens, dlaczego się nazywają klikacze. Także białe trochę te drzwi. Kolejne szczurki. Dawno mi się nie rozładowała.
Whole building feels like it's about to fall apart.
O. Coraz bliżej. Mam ostrze, czyli mogę sobie zrobić nóż.
Watch your head.
Totally cool. Everything is totally cool.
Mhm. Ciekawe, czy ktoś zauważy, że budynek się zawali. Akurat pod nami idealnie. No i na razie nic więcej nie widać. September.
Give me a hand with this.
Szybciej, bo budynek się zawali. O! Kolega. O co jej chodzi? Czemu ona marnuje amunicję?
Thanks.
You alright?
Zawsze dwa strzały oddaje w głowę. Chyba że akurat w nie trzeba.
Let's search for supplies.
Bo są wytrzymalsi od ludzi. Te cudne kwiatki.
Shit. Oh, that was intense.
W ogóle ja umieram.
You said it.
Dostałem wódę. Albo whisky. Bardziej. Mogę nie umierać? Nie mam papieru. Szmaty. Nie żeby tutaj wszędzie nie leżały takowe, ale... No bywa. Czemu w ogóle na samym początku by gry...
Here, patch yourself up.
I appreciate it.
O! Miło! Chyba usłyszała, o czym mówię akurat.
Nie to. Nie wiem jak, ale chyba to usłyszała. Dobra, tutaj. Nie wiem, którym w ogóle ten badyl się na tym trzyma, jeśli mogę spytać. Na tym pasku, z którego on wylatuje. Użyj ostrza, żeby otworzyć.
All right.
Pytanie, czy będzie worth. Dostaję w zamian butelkę. Nice. I tyle? O, dobra. To jednak worth. Bardzo worth. Bardzo, bardzo worth. I mogę ulepszyć sobie już jedną rzecz. Pytanie, czy ja chcę ulepszać... Co tam było? Za dwadzieścia? Obszar na słuchu. Hmm. Właściwie weźmy. Chyba już tutaj nic więcej nie ma, ale worth było rozwalić nożyk. O.
Let's get the hell out of here.
Ktoś będzie chciał nas zaraz zabić. Ten budynek zawali się prędzej czy później. Dziwne, że dopiero teraz się zawala pod nami.
Up there. Look.
Yeesh.
Skoro tak tutaj woda leci i nie mogę że nigdzie stąd wylecieć. A jednak ta woda raczej waży więcej niż my razem wzięci. Ta woda, która jest w tym miejscu. Więc dziwne, że pod nami, mówię, się wali ten budynek z jakiegoś powodu. Uroczo.
Get me up there. I'll check it out.
I dopiero po dwudziestu latach.
Just see if there's a way through.
It's clear. Come on, Ellie.
Aha.
All right, kid, you're up.
Come on.
No idź. Zabije mnie coś przez to? Mocy! Halo! Zaraz coś do mnie przyjdzie.
Come on, big guy. Let's go.
Cinematic.
Go, go.
Ale do walenia. No rzuć kamykiem czy czymś. Może być butelka. Wszyscy tutaj chlali. A tylko jeden jest klikacz. Tam na easy by było. Powiedz, chciałem zobaczyć, jak wygląda rzucanie. No idź tam. Idź, idź. Bardziej chodziło mi o rzucanie tego. Easy. Gdzie my właściwie idziemy? I jakim... Nie to. I jakimś cudem ich nie widzą. Ale ja pewnie coś strącę, albo ona coś strąci. O, heal tu był. Batonik. Czemu ona w ogóle tutaj na pewno zaraz wróci? Jak typowy alkoholik, zawsze muszę mieć coś ze sobą. Jakąś butelkę.
I think that's it. Ellie, you okay?
What the fuck?
Other than shitting my pants, I'm fine.
Ledwo ominęli go i zaczynają od razu się drzeć.
Let's go. The stairwell's blocked. Should we go back up?
What the fuck? To on nie potrafi przejść przez to? Już nie słyszy stąd? Paru metrów? Schodzimy na dół. Oh no. Nie ma przejścia. O, tego też na pewno nie słyszał. Rozbicie się butelki słyszał, ale tego nie.
Here you go, ladies.
All right. Come on.
Ale on dobrze robi. Posyła je przodem, żeby przebadali teren. Żebym ja mógł przeżyć jak najdłużej teoretycznie.
God, this is crazy. Just don't look down.
Are you serious?
Tak, idź. Idź, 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 idź.
Terminal platforms accessible.
Jesus.
What could possibly go wrong?
Come on, Ellie. Yeah.
Ja chcę zobaczyć, co będzie w drugiej części.
Just don't look down. You're okay.
Druga część jednak wygrała...
We gotta
Została najlepszą grą roku. Przez co byłem smutny, bo w tym samym roku wyszła Ghost of Tsushima, którą bardzo chciałem, żeby została grą roku, bo była zajebista. No i miała drugie miejsce, przegrała właśnie tylko z The Last of Us Part dwa. Dlatego chcę zobaczyć, co takiego jest w The Last of Us Parcie dwa, że została aż grą roku. I wygrała z Ghost of Tsushima. Chyba że to tylko kwestia tego, że to jest kontynuacja zajebistej gry. Dlatego bardzo wyczekuję na dwójkę. Uuu, nowa broń.
I'll go check it out. Stay with the girl.
Rewolwer. Powinien zakręcić magazynkiem i po, po, dopiero potem użyć go. Okej. Czymś się one różnią? Czekajcie, muszę przeczytać samouczek. A, mapa. To nie jest samouczek. Walka z klikaczami. Klikacze są śmiertelnie niebezpieczni i łatwo i niełatwo ich pokonać. Ostatnio wystarczyły dwa strzały w głowę. Ogłuszaj ich, strzelaj do nich albo atakuj ich bronią białą. Wow. Fajnie, że dają mi spoiler, że będzie tutaj strzelba. Czy tam wiatrówka. Możesz przenosić więcej sztuk broni niż masz kabur. Mhm. Dobra, nic nowego tutaj nie ma. Poza tym, że dali mi spoiler dotyczący broni.